Jak ci idzie, Krzysiu?
Co?
Jak ci idzie, Krzysiu?
Gość obiec.
O.
Myślę, kupić kombat, ten, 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 gdzie on nie skórwy.
No, stój. John Deere. John Deere. John John. John John. John Joe.
John Deere, John Deere, John Deere. Hmm. Ale masz owiec tam koło siebie?
Co?
Wiesz, gdzie jest owiec? Z owsem.
Co?
Pole z owsem, owiec.
Czy mam jakieś pole?
No.
Nie.
Wiesz?
Nie mam żadnego chyba. Nie wiem.
Zrobię pole z owsem, owiec. Owiec.
O, wies, owies, owies. Jest trzydzieści jeden. Pole trzydzieści jeden.
Puste? Puste czy zajęte?
Nie wiem, jest. Owies, stoi.
Dziesięć, kurwa, pięć.
trzydzieści jeden, kurde, głuchy.
A, to dziesięć, dziesięć. A to dobra.
Obok mnie, kurde. Kurde.
Kurwa!
Kurde.
Kurwa!
Kurwa.
Tylko nie wyszło.
Bo ci na to.
Kurwa. Idziemy z przepą. Wygląda kurwa podał gdzieś gówno. Do końca do siebie? Tam, kurwa.
trzydzieści jeden, Jezu.
Patrzę, bo to jest śmierdzielu. Śmierdzielku.
Kurczę, kurczę, kurczę. Uuu.
O, ja pierdolę. Nie chciało, kurwa.
Wsiądzie?
No.
Tak.
Bo dobrze czy nie, bo nie zamawnie. Dobra.
Co?
Tam, dobra. No chyba mapę chujową, kurwa, widzę. To jest pięć, osiem, dziewięć,
No bo jest ktoś... Bo po prostu on zrobił taką mapę i tyle w temacie. Jezu. Lecimy sprzedać anioły.
to.
Debilu. Debilu! Nie no, świruję, nie jesteś debilem. No lecę sprzedać po prostu, Jezu.
Kurwa, no, siadę. Do, do mapę jest no, kurwa.
Dla ciebie wszystkie mapy są przyjebane.
Dobra, masz pięć na sobie. Śmierdzielu. Nie będzie
Liczek w prawo. Duży zakręt.
pierdalej. Pierdalej. No prosto.
Skład. Czemu mi sześćdziesiąt odpaliłeś?
Mmm. No. Była to chyba.
Bramę zamykam i jadę dalej.
Bo tam, bo się nie kopię.
O, bu, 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 bu.
No.
No
O Boziu. Ale mi ściąga.
Spoko. Spoko. Śmierdzielu. Śmierdzielu.
Jaki ping!
Śmierdzielu.
Kuźwa, co ty robisz?
Robię.
Bo mam ping ponad sześćdziesiąt pingu.
No, stało się co?
Ile?
On stało się, że ziemi tylko stało się.
Dobra, chrzanić ten ping.
Co by zaraz kurwa?
Ping-pong.
Pierdalaj.
Dobra, tak.
Mam polku ciebie, zajebiście i od razu.
Dupę mi nie trój teraz, dobrze?
Dobra, pierdalaj. Wypala od ciebie śmierdzielu. Tereny. A pyk wypalaj i zajebiście.
dwadzieścia pięć tysięcy za trzy przyczepy.
Haha, frajer!
Nie drzyj się!
Frajer, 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 frajer.
Jezu!
Frajer.
Cep.
Frajer.
Ciepunia.
Frajer, frajer, frajer.
Ciepunio.
Frajer. Frajer.
Można zmienić temat?
Frajer.
Zmień, zmień temat.
Frajer. Frajer.
Jezu, za... zamknij się już tym frajerem.
Pierdalaj. Już?
Shut up.
Pierdalaj.
Shut the fuck up.
Pierdalaj. A z debilem, ja pierdolę z debilem.
Bo jesteś debilem. To potwierdzam.
Ja bym pociągnął <laughs> pod dupę. Hmm. Hmm. Hmm.
Ale fajny dźwięk kierunkowskazu John Deere.
A?
Fajny dźwięk kierunkowskazu cepie.
No żeby pamięć. Myślisz. Frajer. Frajer.